Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Indie Gralne, a przed wami kolejny odcinek z Plants vs. Zombies, edycja gry roku. Moi drodzy, kontynuujemy przygodę bez zbędnego przedłużania. Kolejny odcinek na godzina 22:30, 21 sierpnia. Nagrywam to tuż po nagraniu poprzedniego odcinka. Widzicie ten film prawdopodobnie 23 sierpnia, więc fajnie, macie kolejny odcinek. Tak, nie chcę zaczynać, nie chcę kontynuować, chcę zacząć od nowa. Nie czytałem tego, więc nie czytałem tego w poprzednim odcinku, bo chciałem wam to zostawić na kolejny odcinek. Ja i mój kumpel Harvey lubiliśmy rozwalać wazy, kiedy nam się nudziło. Ale Harvey wyjechał z miasta, więc teraz ty idziesz ze mną, Harveyu numer 2. <laughs> Przywali mi jak należy, Harvey. Okej. Mamy, słuchajcie, minigierkę, która polega na rozbijaniu waz. Ona oczywiście tu również będzie jako ta druga minigierka, jako ta minigierka w zakładce puzzle po ukończeniu gry, bo też będą różnego rodzaju inne poziomy związane z wazami, ale mamy ją również tutaj w fabule pokazaną, taki można powiedzieć prezentacja, jak wygląda. Chodzi o to, że no, rozbijamy wazy i z nich wypadają różne zombiaki, no i rośliny oczywiście. No i tyle. Dobra robota z tymi wazami. Potłukło się całkiem jak mój tyłek, kiedy grzebałem w kubłach na śmieci. Przywiozłem ci więcej waz. Uważaj jednak, żeby nie rozwalić ich za szybko. Nie chcesz chyba mieć na głowie tych tylu zombiaków, że nie wyrobisz się z pozbywaniem ich. No. Okej, mamy kolejne wazy. Postawmy piszoutera. O, widzę, mamy lodowego piszoutera również. O, idealnie. Okej. Dobra, udało się. To powinny być ostatnie. Rozwal je i Fireant. No dobra, no to zobaczmy, co nas tutaj czeka. O, grzybek halucynek, ładnie. Oj. Hop.
Dobra. A my tu mamy, dadzą radę? Tak, dadzą radę. Na spokojnie. On go zje. No i mamy to, słuchajcie, udało nam się to ukończyć. Bardzo miło, bardzo fajnie. Rozdarty groszkostrzał. Strzela groszkiem jednocześnie do przodu i do tyłu. Tak. Mamy tego rozdartego groszkostrzała, więc jakby udało nam się kolejny poziom przejść. Ale no właśnie, zombiak górnik tutaj nam się szykuje, więc trzeba uważać teraz i wybrać sobie odpowiedni dobór roślin. Nie mamy już balona, więc można się zaopiekować tutaj naszym domem w inny sposób, myślę, ale wiadomo, latarnia to jest klasyk. Weźmy sobie tak, to jest na pewno 4 rośliny, jakie musimy wziąć. Tych nie musimy brać, ale ona równie dobrze odstrasza mgłę. Więc no nie wiem, czy to nie będzie lepsza. No wiadomo, mamy tutaj mało pieniędzy, więc latarnia będzie lepsza. A, jeszcze to, no tak, zapomniałem. Squash, choć nie ma tutaj delfinu, więc myślę sobie, że damy sobie radę bez squasha. Wydaje mi się tak, że musimy grabki ze sklepu znowu kupić, no bo tam wazy nam zmarnowały. Bez squasha, tak więc... O, to będzie dobre. No bo to bije, a weźmy sobie te instanty w sumie. Tutaj to... I wodny, nie? Bo wodą też będą się do nas próbować dostać, nie? I mamy tylko jednego strzelacza, będzie to... I to w sumie chyba jest błąd, że mam tylko jednego strzelacza. Więc weźmy sobie tego. I zamiast tego weźmy sobie, myślę, tego, nie? Żeby wodą nie przeszli. Taki zestaw sobie dzisiaj weźmiemy. Może być trudny dosyć. Ale damy radę. Z czym my nie damy rady? O, super, poczekajcie chwilę, zaraz do was wrócę. Mam tu małą, małą rzecz do zrobienia. Dobra, moi drodzy, już jestem. Musiałem załatwić pewną sprawę. Stawiamy dalej. <clears throat> No, troszeczkę się przedłużyło, ale no, kumpel napisał, przyszedł na Discorda, no i pogadaliśmy sobie troszeczkę. Pogadaliśmy sobie. Przy okazji grałem w Undermine, więc... A w ogóle propos Undermine, moi drodzy, no to tam bardzo dużo już zrobiłem, nawet nie wiem, czy się pojawi kolejny film. Ale no na pewno tam te odcinki, które nagrałem już, na pewno się pojawią, bo było nam tam dość dużo ciekawej rozgrywki. Ale teraz mamy Plants vs. Zombies i lepiej się skupić na tym Plants vs. Zombies, no bo widzę, że robi się niebezpiecznie. Czekajcie, postawimy tu Lilikę. Niech ona sobie tu będzie.
Ale wiadomo, ekonomia, grzybki, słoneczniki, grzybki słoneczne i tak dalej muszą być. No bo bez tego się nie obejdzie. Dobra, przynajmniej coś widzimy. No oni mogą sobie nie dać rady, ale dostawimy im tutaj trzy grzybki. Okej, pokonał go. W porządku, kolejny grzybek. No i wyszłem poza ekran, no oczywiście. Klasyka gatunku. <gasps> Prezencik! Wyzwania blokowane, możesz uruchomić je z menu głównego. O! Fajnie. I to są te puzzle pewnie, nie? A raczej tak. Aha, idzie kurwa. Góral. No więc musimy postawić tutaj repeatera, czyli taką naszą nową roślinkę. Ona służy do tego, aby strzelać do tyłu. Ciekawe, czy udaje się go szybko zabić. No nie uda się, więc... No musimy marnować dużo. Pyk. Nie wiem w ogóle po co tego grzyb... Nie no, ten grzyb akurat myślę, że sobie da radę. Dobra. Pyk. Ciekawe, czy jak ja przesuwam wam tu obraz, to... Nie, nic się nie dzieje na nagraniu, uff, na szczęście. Ty, a Miziego? No nie wierzę w to po prostu, moi drodzy. Co tu się podziało? Ale dobra, stawiam tą latarnię. A to w ogóle ostatnia fala jest. O, dobrze, że w tym... O fuck. <laughs> O fuck. No nie, nie fajnie, nie fajnie, nie powiem. Groźnie tu się zrobiło. Jest groźnie. Ja mu tam przeszkodzę. Ale to musi być przez kosiarkę być zabity.
Dobra, moi drodzy, udało się na farcie. Ale udało się, to najważniejsze. Gwiazdkostrzał, moi drodzy, kolejna plansza. Ale ją sobie zrobimy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało, słuchajcie, dzisiaj krótszy film, bo macie około 10 minut, więc dzisiaj krótszy film będzie. Ale ja chcę się utrzymać, wiadomo, tej równowagi, dwa poziomy na odcinek, więc może, słuchajcie, żeby było tak, można powiedzieć, bardziej kolorowo, pokażę wam tutaj te pierwsze, można powiedzieć, wyzwania, choć w sumie zrobiłbym sobie je po ukończeniu gry, ale myślę, że możemy sobie wazy przynajmniej zrobić, no bo dzisiaj był taki wazowy odcinek, to może zrobimy sobie ten poziom z wazami, ten dodatkowy, żeby zapełnić ten film. Dobra, tak sobie będziemy stawiać. Hop. Okej, proste, nie powiem, proste. Dobra. O nie, najgorzej. <laughs> Nie mam tam jak postawić. O Jezu. Dobra, musimy od nowa to zrobić, no bo nie udało mi się. Jednak trzeba tutaj uważać. Będzie? Jest, mamy to. Dobra, udało nam się. Udało nam się, ukończony poziom, więc macie taki jakby dodatkowy odcinek z was. Kolejnej mapki już nie będziemy robić, no bo nie. Może wam tutaj pokażę tą minigierkę, ale nie zrobimy tego. Moi drodzy, ja będę kończył na razie. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli chcecie więcej. Taka motywacja dla mnie. Możecie pisać komentarze z waszą opinią, a tymczasem ja się z wami żegnam. I myślę, że dwa odcinki na razie wystarczą. Macie przynajmniej na wtorek oraz środę. Tak więc dziękuję jeszcze raz i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Hej!